Przypominam, że ja byłem na przykład tym prezesem Najwyższej Izby Kontroli, który ujawnił nielegalny zakup systemu do inwigilacji obywateli Pegasus, czy ujawnił cały rozmiar.
Znaczy ja to dodam tylko, ja tutaj tego określenia użyłem z punktu widzenia Zjednoczonej Prawicy, bo Zjednoczona Prawica tak to, to mogła odbierać.
Okej. Okay. Najwyższa Izba Kontroli, jej prezes jest od tego, żeby ujawniać nieprawidłowości w funkcjonowaniu każdej władzy. Ja na przykład, tak jak powiedziałem, ujawniłem zakup nielegalnego systemu Pegasus, czy pokazałem rozmiar szkód, które zrobiła Anna Zalewska w polskiej edukacji. To tylko dwa przykłady, ich jest oczywiście dużo, dużo więcej. Ja mogę powiedzieć o Marianie Banasiu, bo formalnie ta jego kadencja sześcioletnia właśnie dobiega końca, że miałem bardzo duże obawy, czy jako minister finansów w rządzie Prawa i Sprawiedliwości no nie przyjdzie do instytucji po to, żeby kamuflować zamiast ujawniać nieprawidłowości w funkcjonowaniu, funkcjonowaniu administracji rządowej. I tutaj mile się zawiodłem, bo Marian Banaś rzeczywiście był tym strażnikiem niezależności kontrolerów i pilnował, żeby kontrolerzy mogli wykonywać dobrze, rzetelnie swoje obowiązki. To on między innymi był tym, który ujawniał te naciski na kontrolerów ze strony Tadeusza Dziuby jako ówczesnego swojego wiceprezesa w celu usuwania zapisów o nieprawidłowościach. Więc tutaj to podstawowe zadanie, podstawową misję każdego prezesa N I K u, jakim jest wspieranie kontrolerów, Marian Banaś wykonywał profesjonalnie. Mogę też powiedzieć, że tutaj od tej strony mam wyłącznie pozytywną, pozytywną ocenę Mariana Banasia, a przecież mogło być różnie, jak jego zastępca Tadeusz Dziuba udowadniał. Z Najwyższą Izbą Kontroli mamy jedną rzecz, o czym musimy pamiętać.